Po ostatnim meczu towarzyskim reprezentacji Polski w Poznaniu od razu melduje się w Sopocie, gdzie kadra spędzi najbliższe dwa tygodnie, a mam nadzieję, że dłużej. Dziś o tym, co na ostatniej prostej przed Euro Paulo Sousa i jego podopieczni powinni jeszcze poprawić. Zapraszam na kolejny odcinek Euro Insidera. Reprezentacja Polski z Opalenicy już na stałe przeniosła się do Sopotu, skąd będzie podróżowała na mecze fazy grupowej Euro dwa tysiące dwudziestego. Jak widzieliście na naszych obrazkach, na pewno nie będzie miała gorszych warunków. Zamieszka w hotelu położonym nieopodal miejsca, w którym my się obecnie znajdujemy, czyli w hotelu Marriott. Będzie trenowała na Arenie Gdańsk, gdzie na co dzień swoje spotkania ligowe rozgrywa Lechia, gdzie ostatnio odbył się chociażby finał Ligi Europy. Mamy tutaj warunki mocno wakacyjne już, ale zapewniam, że kadra tutaj na wakacje nie przyjechała. Po tym spotkaniu towarzyskim z Islandią zremisowanym dwa do dwóch zidentyfikowałem kilka problemów reprezentacji na tej ostatniej prostej przed Mistrzostwami Europy, jak wspomniałem. No i na pierwszy plan rzuca się przede wszystkim gra w obronie i to na niej w dzisiejszym odcinku chciałem się skupić. Reprezentacja Paulo Sousy w pięciu spotkaniach rozegranych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku straciła aż osiem goli. No i nie jest to niestety wynik dobry, patrząc nie tylko nawet na ostatni okres gry biało-czerwonych, chociażby pod wodzą Jerzego Brzęczka, wręcz przeciwnie, defensywa to była dość mocna strona byłego selekcjonera. No ale jeśli spojrzymy nawet na całą dekadę gry reprezentacji na arenie międzynarodowej, no to ta gra w defensywie niestety wypada bardzo blado. Średnio tracimy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jeden przecinek sześć gola na mecz. Gorszy jest tylko wynik na przestrzeni ostatnich dziesięciu jedenastu lat ekipy Franciszka Smudy z dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy biało-czerwoni rozgrywali taki maraton meczów towarzyskich, gdyż nie brali udziału w eliminacjach do Mistrzostw Europy rozgrywanych w Polsce i na Ukrainie. Wtedy w czternastu meczach, czy nawet w szesnastu meczach straciliśmy dwadzieścia cztery gole i dawało to średnią jeden przecinek siedem, także nieznacznie gorszą straty gola na, na mecz. Także mimo że ta skala porównawcza nie jest jeszcze tak duża, bo jak wspomniałem, to tylko pięć spotkań pod wodzą portugalskiego selekcjonera, no to jednak musi nasza gra w obronie niepokoić. Przypominam sobie chociażby czas przed Euro dwa tysiące szesnaście, bo to będzie taki miarodajny, myślę, okres, kiedy Adam Nawałka bardzo mocno Skupił się właśnie na grze w defensywie i wtedy no, ten czas odbił się później na turnieju rozgrywanym we Francji. Reprezentacja Polski broniła tak dobrze, że do ćwierćfinału obok Niemców byliśmy najszczelniejszą obroną właśnie podczas Euro dwa tysiące szesnaście. Straciliśmy tylko dwie bramki. No i nie pierwszy raz przekonaliśmy się, że właśnie szczelna obrona to jest jeden z najważniejszych kluczy do sukcesu podczas turnieju finałowego. Dwa lata później było już znacznie gorzej. Ekipa Adama Nawałki, pamiętamy, że zaczęła eksperymentować chociażby z ustawieniem, między innymi też podobnie jak Paulo Sousa, Nawałka chciał grać trójką w obronie i na bokach wahadłami. Niestety skończyło się to katastrofą, bo przegraliśmy spotkanie z Senegalem, następnie z Kolumbią, no a mecz z Japonią w Wołgogradzie, wygrany co prawda jeden do zera, nie miał już żadnego znaczenia. Tamten turniej także był ważny z jednego względu i podkreślał to, nad czym chciałbym się skupić i nad czym, myślę, powinna skupić się także reprezentacja Polski, czyli zdobywanie lub też tracenie goli po stałych fragmentach gry, czyli z rzutów wolnych, rzutów rożnych, a także z jedenastek, po prostu ze stojącej piłki. Tutaj posłużę się już małą ściągawką, bo tych, bo tych liczb będzie naprawdę dużo. No i przywołując właśnie Mistrzostwa Świata w Rosji, aż siedemdziesiąt cztery bramki w sześćdziesięciu czterech spotkaniach padły ze stałych fragmentów gry. To niemal co drugi gol na tym turnieju, czyli widać, gdzie właściwie reprezentacje kładły nacisk, gdzie była ta moc drużyn, które dochodziły daleko do turnieju. piętnaście z trzydziestu dwóch drużyn zdobyło w ten sposób przynajmniej połowę bramek, a tylko dwie ekipy ani razu nie zamieniły tego elementu gry na trafienie. To było Peru i chociażby ekipa Senegalu. W fazie grupowej w dwudziestu z czterdziestu ośmiu spotkań takie akcje otwierały wynik spotkania, a w fazie pucharowej aż dziesięć z szesnastu spotkań. Także no jest to jeden z kluczowych elementów gry i trzeba tutaj przywołać naszych grupowych rywali w eliminacjach do Mistrzostw Świata w Katarze, Anglików, którzy mieli ten element gry właściwie opracowany do perfekcji. Podopieczni Garetha Southgate'a w ten sposób zdobyli aż dziewięć z dwunastu goli. No jest to wynik absolutnie kosmiczny. To były cztery bramki z rzutów rożnych, dwa z wolnych, trzy, trzy z karnych. Przypomnijmy, że wtedy Anglicy doszli do półfinału Mistrzostw Świata. Przegrali też spotkanie o trzecie miejsce, ale wynik absolutnie godny podkreślenia. No i też zresztą przypomnijmy, jak jedyną bramkę w tamtym turnieju zdobyli biało-czerwoni. To było też dośrodkowanie Rafała Kurzawy z rzutu wolnego i bramka Jana Bednarka dająca nam Zwycięstwo przeciwko Japonii. No i tutaj taka niechlubna statystyka. Iran, Australia, Kostaryka i Polska były jedynymi zespołami tamtego mundialu, które nie zdobyły gola z akcji, tak? Które nie zdobyły gola z otwartej gry. Widać to gołym okiem w takim razie, że ogromne znaczenie stałe fragmenty gry mają i chciałem teraz skupić się na meczu z Islandią, czyli kolejnym właściwie pod wodzą Paulo Sousy, który udowodnił nam, że mamy problemy z dośrodkowaniami, w którym mamy problemy ze stałymi fragmentami gry, przede wszystkim z akcjami z rzutów rożnych. Tutaj pokażę Wam dwa przykłady bramek, jak zdobywali Islandczycy i sami to po prostu sobie przypomnicie, jeżeli oglądaliście mecz i zobaczycie jeszcze raz, jakie błędy popełniali Polacy. Bramka numer jeden. Zobaczcie, jak pilnujemy głęboko strefą, ustawieni tuż przed bramką Wojciecha Szczęsnego. Właściwie cała jedenastka jest w polu karnym, a żaden z zawodników nie chroni tej strefy jedenastego metra, czy też szesnastki. Pomimo tego, że całą drużyną bronimy, no to jeden z zawodników Islandii urywa się najpierw Tomaszowi Kędziorze, Kędziorze, później jeszcze przeszkadza mu Kuba Świerczok i mimo asekuracji dwóch zawodników Islandczycy zdobywają bramkę. Tutaj warto zwrócić jeszcze na tę strefę, którą sobie zaznaczyłem na, na, na szaro tym, tym wielokątem. To jest właśnie ta strefa, o której mówię, jedenastego, szesnastego metra. Gdyby nawet wtedy ta akcja nie zakończyła się, czy ten rzut rożny nie zakończyłby się strzałem, a piłka zostałaby odbita przed szesnasty metr, to też mielibyśmy ogromne zagrożenie. Zagrożenie polegające na tym, że któryś z rywali mógłby doskoczyć do piłki i oddać po prostu bardzo groźny strzał, który pewnie też trudno byłoby nam zablokować. Także ja nie wiem, czy do końca takie bronienie strefą to jest to, co powinniśmy ćwiczyć, to jest to, czego powinniśmy się trzymać. Bramka numer dwa w tym momencie. Zaczęło się wszystko od faulu, mniej więcej na środku boiska Grzegorza Krychowiaka. Przeciwnicy szybko rozrzucili piłkę na swoje lewe skrzydło, dośrodkowanie i bardzo prosty błąd nie tylko w kryciu, ale też no, w opanowaniu piłki. Najpierw Pawła Dawidowicza, już znajdującego się oczywiście w szesnastce Grzegorza Krychowiaka. Piłka dochodzi do przeciwnika i, i, i ten oddaje bardzo silny strzał na bramkę Wojciecha Szczęsnego. Znów dośrodkowanie, znów nie radzimy sobie w polu karnym, w którym, przypominam, mamy przewagę. Tam jest bodajże ośmiu na sześciu zawodników Islandii, a mimo to, mimo tej asekuracji tracimy bramkę, więc warto podkreślić, gra w obronie jest naszą wielką bolączką. Cztery gole w ten sposób straciliśmy w pięciu spotkaniach, a jeśli byśmy nawet naciągnęli kilka akcji właśnie pod dośrodkowania, nawet nie ze stojącej piłki, no to takich problemów byłoby znacznie, znacznie więcej. Przypominamy Rosję, dośrodkowanie, niekrycie Puchacza, błąd również Fabiańskiego, tracimy bramkę. Z Węgrami właściwie każdą oprócz pierwszej, gdzie sami rozegraliśmy źle aut i poszła, poszła kontra. Wszystkie bramki traciliśmy też po, po dośrodkowaniach. Anglia, gol stracony z rzutu karnego, gol stracony po rzucie rożnym. Pytany było to Paulo Sousa na wczorajszej konferencji prasowej i jeżeli sam trener, sam selekcjoner już zidentyfikował ten problem i przyznał, że faktycznie on istnieje, no to musi być coś poważnego. Sousa powiedział, że na tym, na tej ostatniej prostej, na cztery trzy dni przed spotkaniem ze Słowacją w Sankt Petersburgu będziemy bardzo mocno ćwiczyli właśnie grę w obronie przy stałych fragmentach gry, no ale pewnie też będziemy ćwiczyli to rozegranie w ataku, czyli żebyśmy byli po prostu bardzo groźni, bo to też jest ważne podkreślenia. My z kolei nie zdobywamy zbyt dużo bramek w ten sposób. Bodajże jedno trafienie z Andorą, rozegranie Macieja Rybusa i bramka Roberta Lewandowskiego to było, to było coś, co, co nam wyszło, no ale z Andorą też powinniśmy brać pewną poprawkę, no bo, bo tam mogliśmy wygrać znacznie wyżej niż trzy do zera i to były jeszcze też, przypomnijmy, zupełnie inne okoliczności, kiedy oprócz Roberta Lewandowskiego mieliśmy do dyspozycji Arkadiusza Milika i Krzysztofa Piątka. Zatem przede wszystkim ćwiczenie defensywnych i ofensywnych stałych fragmentów gry, ale generalnie tak sobie pomyślałem po tym spotkaniu w Poznaniu, że no na te cztery pięć dni przed meczem z, ze Słowakami, no to, to reprezentacja Polski wciąż jednak jest sporym placem budowy. Wciąż nie mamy takiej pewności, kogo na sto procent chociażby zobaczymy na środku obrony, kogo zobaczymy na sto procent w linii defensywnej. Paulo Sousa w każdym spotkaniu wystawiał zupełnie inny blok, zupełnie inną parę stoperów. Możemy się domyślać, jak to będzie ostatecznie wyglądało, ale czy mamy przekonanie? No nie. Jest tutaj problem też zgrania, jest tutaj problem wyrobienia tych automatyzmów i być może przy zachowaniach w polu karnych, w polu karnym to się właśnie odbija. Dużo ciekawych rzeczy oczywiście opowiadał Paulo Sousa chociażby na konferencjach prasowych w Opalenicy. Ja tylko powiem, że on był chyba takim bohaterem, czy można powiedzieć najciekawszą postacią tego dwutygodniowego zgrupowania w Wielkopolsce, bo przypomnijmy, że z powodu obostrzeń covidowych nie mogliśmy mieć takiego bezpośredniego kontaktu z zawodnikami, no ale kiedy na konferencję przychodził Sousa, no to mówił tak dużo i tak konkretnie, że przyjemnie się tego słuchało. I tam oczywiście no właściwie poznaliśmy w teorii cały plan reprezentacji, że mamy grać wysoko w obronie, że mamy być odważni, że chcemy zabierać wysoko piłki przeciwnikowi, bo to daje nam gwarancję dwóch rzeczy.
Skrócony dystans do bramki przeciwnika, a jednocześnie oddalenie ryzyka od bramki Wojciecha Szczęsnego. Więc jest dużo takich, bym powiedział, konkretów na papierze, no ale w, w praktyce, sami widzieliście to pewnie w spotkaniu z Islandią, ciekaw jestem swoją drogą waszych przemyśleń, zostawiajcie je w komentarzach, no to nie, nie za wiele nam wychodziło. Jasne, można brać poprawkę, że ten zespół, ta wyjściowa jedenastka nie była galowa, nie grali pewnie wszyscy piłkarze, których zobaczymy w wyjściowym składzie, ale no jednocześnie chcielibyśmy zobaczyć wreszcie kadrę, która nas w czymś przekonuje, a takich elementów niestety było niewiele. Jeżeli ja mógłbym wyróżnić jakiś taki super moment, jakiś lepszy moment, no to też jest element, o którym mówił portugalski selekcjoner, ta cyrkulacja piłki w ostatniej tercji przed bramką przeciwnika, zmiana skrzydła, dośrodkowanie i bramka. To nam wyszło. To trafienie Karola Świderskiego po, po, po podaniu Kacpra Kozłowskiego to był przykład takiej akcji, gdzie zmieniliśmy szybko w miarę stronę, poszło dośrodkowanie i zaskoczyliśmy przeciwnika. No ale jednak takich elementów pozytywnych, bym powiedział, no to możemy je policzyć na palcach jednej ręki i to moim zdaniem martwi, że cały czas ten plac budowy jest mocno rozgrzebany i fundamenty niestety nie rosną. Brakuje nam mm, takiego namacalnego potwierdzenia. Cały czas możemy mówić, ok, Sousa miał mało czasu, no ale turniej nie będzie mimo wszystko yy, miał marginesu, czy miał takiego elementu na jakiekolwiek wytłumaczenia. Tam trzeba po prostu wygrywać, tam trzeba zdobywać punkty, aby wyjść z grupy. Więc osobiście mnie to bardzo martwi. Wspomniałem o jedenastce potencjalnej. Gdzieś po tej kontuzji Arkadiusza Milika ona, myślę, się też mocno wykrystalizowała. W spotkaniu z Islandią kilku piłkarzy dostało jeszcze po konsultacji z lekarzem odpoczynek, między innymi Jan Bednarek, który ma problemy z mięśniem pośladkowym, ale, ale tutaj sztab medyczny mówi, że to nie jest wielki problem. No ale mimo wszystko ten plan z dwójką napastników to moim zdaniem nie będzie już plan A. Myślę, że plan A to jest ten, który ewentualnie miał być wdrożony w przypadku, gdy Milik właśnie nie dojdzie do siebie lub w przypadku, gdy będziemy mieli grać nieco głębiej ustawieni, a, a być może jest to w tym momencie najlepsze rozwiązanie. Mianowicie no, postawimy oczywiście w bramce, czy Paulo Sousa postawi w bramce na, na Wojciecha Szczęsnego, to jest oczywiste, ale później zagramy pewnie tą trójką w posiadaniu piłki, to będzie Bereszyński, Glik, Bednarek. Wyżej będzie podchodził Maciej Rybus, w drugiej linii klasycznie zagra Kamil Jóźwiak, Grzegorz Krychowiak, Jakub Moder. Wyżej ustawieni będą Piotr Zieliński, Mateusz Klich i na szpicy zobaczymy Roberta Lewandowskiego, co też może nas martwić pod jednym względem, że Robert znów będzie w ataku osamotniony, no chyba że ta środkowa strefa, chyba że ten środek pomocy będzie go bardzo mocno wspierał i odciążał, no bo wiemy, że jeżeli na Robercie tutaj obrona mocno się skupi, to może się skończyć tak jak w poprzednich dwóch turniejach, czyli osaczony gdzieś napastnik Bayernu Monachium zwyczajnie nie będzie miał sytuacji bramkowych, zwyczajnie nie będzie skuteczny, no i skończy się albo niskim, albo żadnym dorobkiem bramkowym. Co będzie działo się w kolejnych dniach? Przede wszystkim piłkarze też będą łapali świeżość. To jest taki moment, gdzie no już z obciążeń treningowych zdecydowanie sztab będzie schodził. Ja przypominam, że w Opalenicy, gdzie piłkarze trenowali dwa tygodnie, to były dwie sesje treningowe, mniej więcej godzinę, półtorej godziny, ale dwie sesje treningowe dziennie, no to jest jednak duże obciążenie. Piłkarze też mówili w takich prywatnych rozmowach, że no to były, to był intensywny czas, że kiedy wychodzili na ten plac, to, to, to już było bardzo, bardzo mocno i właściwie momentów takich przestojów e, brakowało, czy też ich nie było, że ta intensywność zajęć Paulo Sousy jest bardzo, bardzo duża, więc teraz, to też zresztą było, jeszcze wspomnę, widać w spotkaniu z Islandią, że te nogi były nieco polskich piłkarzy ociążały, być może to też miało wpływ na na wynik tego, tego spotkania. Teraz od środy do, do, do niedzieli, kiedy też Polska wyruszy już do Sankt Petersburga na mecz ze Słowakami, to będzie łapanie tej świeżości i ćwiczenie stałych fragmentów gry, także pewnie jakieś zabiegi rehabilitacyjne dla tych zawodników, którzy mają te delikatne problemy, między innymi Bednarek, Kownacki we wczorajszym spotkaniu poobijany był mocno Kamil Glik. No i co? To tyle, moi drodzy. Meldujemy się po raz pierwszy, ale na pewno nie po raz ostatni z Sopotu. Reprezentacja Polski już tutaj po południu z Poznania dotarła, zakwaterowała się w hotelu Marriott i no rozpoczyna się już naprawdę ostatnie odliczanie przed spotkaniem ze Słowacją, przed meczem, który absolutnie trzeba wygrać, żeby się dobrze na ten turniej nastroić, ale to też jest taki przeciwnik, który no, wymaga, wydaje mi się, od reprezentacji Polski zdobycia trzech punktów, choć a propos stałych fragmentów, Słowacy, między innymi Milan Škriniar, mistrz Włoch z Interem Mediolan, są bardzo, bardzo skuteczni, tym bardziej trzeba to poprawić, ale wierzę cały czas, że to się uda, wierzę, że zobaczymy tą dobrą, odważną i potwierdzającą słowa Paulo Sousy z kilku konferencji reprezentację Polski i z Sankt Petersburga wrócimy z trzema punktami, co właściwie zagwarantuje już nam w dużym stopniu awans do fazy, fazy pucharowej, bo też przypomnijmy, że trzy zespoły, cztery zespoły z trzech miejsc wyjdą do jednej ósmej finału. Powiedzcie mi, jak wy widzicie te ostatnie momenty przed startem Euro, jak podobał lub domyślam się bardziej nie podobał się Wam mecz z Islandią. Subskrybujcie nasz kanał, zostańcie z nami przez cały turniej. Dzięki za ten kolejny odcinek i zapraszam na kolejne odcinki Euro Insidera. Do zobaczenia z Sopotu.